Nie wiem, bierzemy. Ja nie biorę ja. No nie warto. A fajnie. Ja chcę sobie.
Powiedz coś do kamery.
Nic. Nie mam głosu w zasadzie.
Za co?
Śniegiem.
Tego, kto ma tą przyprawę?
Tutaj, za tobą.
Kebab, wyskakuj złodzieju z przyprawy.
Tą przyprawę?
Kebab już, kebab już zjadł całą.
Edek, gdzie jest moja kiełbasa?
To szukaj.
Tą, co mi dałeś, bo jej nie widzę. No była tam w rogu.
Tu jest moja.
A gdzie no, dziękuję No.
A to tamta była tam w rogu? I to jest twoja.
A gdzie jest twoja?
Nie wiem. Czy ten
To jest moja. To weź sobie taką... Mi tą dałeś.
Nie, to ta jest moja.
To mi dałeś, to leży na środku teraz.
Ale podcięta ta
Ona, ona leżała tam w rogu.
To nie ta.
Gdzie jest moja?